Dobra, koniec tej pracy na dziś, ponieważ w sumie cały dzień spędziłam przy komputerze. Tak, czasami ja też pracuję, nawet jak jestem gdzieś na wyjeździe w Bangkoku. Już się w sumie ściemnia, więc pora na wyjście. Co ciekawe, ktoś tutaj przyjechał też i mieszka w tej samej dzielnicy co ja. Przypadek? Nie sądzę. A w ogóle odkryłam, że w moim budynku są dwa hotele. Na dolnych piętrach jest budżetowy, w którym jestem teraz, Ibis, a wyżej jest Novotel. Więc dzisiaj wzięłam sobie ten tańszy pokój, ale można korzystać z tego samego basenu z siłowni. Można, można. Tutaj jest chociaż takie duże lustro, więc mogę się Wam pokazać w całej oto okazałości i idziemy. Zapomniałam wspomnieć, że ten hotel znajduje się przy Soi 4, czyli takiej popularnej dzielnicy rozrywkowej dla panów. Więcej tu nie będę nocować na pewno, to było przypadkowo, więc do wyboru, do koloru, ale już jestem spóźniona. Nie lubię tu chodzić, szczerze mówiąc. Ludzie siedzą na ulicach, zaczepiają, bezdomni, no klimat specyficzny, ale za chwilę tam już dalej jest lepiej, albo ktoś mnie obroni.
Cześć!
Cześć! Nie...
Marta, jak ty wyglądasz! Hello!
Uuu, jak ci się podoba? Piotr, co ty tu robisz? Powiedz nam.
Śledziłem ją. Chciałem, żeby ona mnie śledziła, ale wyszło na to, że ja, bo ona była tu pierwsza.
Ja tu byłam od wczoraj, a ty dopiero dzisiaj przyleciałeś.
No właśnie, a nie wiem, jak to się stało, ale jestem. <laughs> Niestety byłem drugi, a to miało być, że ona śledziła mnie.
Jaki jest plan na dzisiaj?
No właśnie.
No właśnie, nie ma planu.
<laughs> Aha, no nie, no.
Dołączył jeszcze do nas Michał z kanału WŚrodkuNigdzie, którego już też znacie.
Ma. No, ten odcinek nasz zrobiliśmy jakiś rok temu.
Ponad chyba, tak?
Ponad rok temu, jeszcze no, to jeszcze przed tym wszystkim zamknięciami wszystkimi, tak?
I od tego czasu się nie widzieliśmy w sumie.
Było. Tak, bo byłaś na Phukecie, byłaś w Polsce, akurat tak wyszło.
Ty też byłeś w Polsce.
No. Ja też tak byłem w Polsce, no ale mówiąc szczerze, no, pierwszy w Bangkoku, tak, raczej nie podróżowałem w tym okresie, ponieważ wiadomo, ciężko było podróżować.
Ja tak samo.
Także no, fajnie się spotkamy się w końcu w Bangkoku.
Więc w końcu się widzimy. Ej, no dla mnie to jest atrakcja, ja nie jeżdżę BTS-em na co dzień.
<laughs>
Tak, wszyscy na telefonach.
Wszyscy na telefonach, tak, to wiesz.
Jak byłem w Polsce, zauważyłem, że tego nie ma. Jak właśnie przyjechałem z Tajlandii do Polski i zobaczyłem, kurczę, w ogóle inna kultura jest, nasi ludzie się zachowują, tak? Tutaj każdy na telefonie sobie siedzi i tak, a tutaj nic wiadomo, jest cisza, spokój, jak coś się odezwiesz, bo tu generalnie jest tak, że nie możesz się odzywać za bardzo, tak?
Czytają książki, robią coś innego.
Bo jeszcze za głośno jesteś, ludzie na siebie patrzą i zwracają ci uwagę, no także trzeba zachować ciszę.
Wiem, wiem, wiem. Aha.
I to jest
Piotrek, twoje ulubione zwierzątka, przez które miałeś wypadek.
Oj! Więc tak, mamy pająka i koty.
Dlaczego one siedzą na dachu tutaj?
Pająka
Nie no, to wyjście z youtuberami, jeden kręci z tyłu, drugi z przodu.
z tyłu, no.
Nie?
Nie no, ja sobie tylko trzymam telefon, tak gadam do niego.
Dobra. Jasne, jasne. Więc idziemy do baru, rooftop baru w Marriotcie, który się nazywa Octave chyba. Miało być blisko, ale musieliśmy dojechać kawałek. No. Piotrek mówi, że jest super. Ja nie byłam, nie wiem.
Co robicie na rogu?
Piotr w swoim żywiole.
Ale grają. Jeju. A to już czwartek, to już prawie weekend, pamiętajcie. To już taki początek weekendu już.
Tak, można już zacząć.
No właśnie dlatego zaczynamy. <laughs>
Dobra, to zdrówko. Pyk.
Zdrówko.
Szonkeo. No nie ma świąt, nie ma śniegu, jest sztuczny.
Wata, kurwa.
<laughs> Nie przeklinaj u mnie na kanale.
A, nagrywasz, sorry. Dobra, już sztuczny śnieżek. <laughs>
Ale nie, bar był fajny, naprawdę. Dobry wybór, Piotr.
No. A ja miałem takiego mocnego drinka, że się trochę nie upiłem, naprawdę.
Będziesz łatwiej.
No.
Dobra, nie mogę mówić.
O mnie się trzeba postarać. <laughs>
Ja wiem, ja wiem. <laughs> Już w Tajlandii święta. Jakiś labirynt. Aaaa! Znajdę drogę? Znajdę wyjście czy nie? Ładna choinka, dziewczyny też ładne.
Żeby w Bangkoku ciężko było znaleźć nocny market. Aj! Co tu się porobiło?
Takiego mamy przewodnika, Michała.
Który tutaj mieszka 3 lata.
Mieszka 3 lata dopiero, 3 lata, no.
We drove to New Jersey. Your eyes.
Piotrek, na co masz ochotę?
Karalucha. <laughs>
Tylko?
A no co ja ochotę, to nie mogę na tym filmie powiedzieć niestety, bardzo mi przykro.
No powiedz.
Od razu by zdemonetyzowali.
<laughs> Czyli co, Michał, ten market nocny Ratchada Train przeniósł się tutaj.
Tak, generalnie no, jak wiecie, sytuacja była jaka była, wszystko zamknęło, więc tak naprawdę nie było tam interesów, nie kręciło się, więc musieli coś zrobić. Zamknęli tam, przenieśli tutaj, jak widzicie, jest trochę mniejszy. Ale ważne, że jest, nie?
No, jest okej.
Ważne, że coś jest, można przyjść i zjeść naprawdę dobrze.
Jeszcze coś dla mnie znajdź do jedzenia, to będę szczęśliwa.
Kurczaczka?
Wege.
Wege, dobra, niech będzie wege.
<laughs>
<laughs> Znalazłem dla ciebie pysznego kurczaka.
O, ty, jakie standardowo, co? Kiedyś to wpierdalaliśmy.
Pycha.
Zajebiste, co?
No ja to uwielbiam po prostu.
Joder.
To ja też chyba sobie wezmę zaraz, no.
No problem.
Dawaj kurczaczka.
15 batów.
Okay.
Ja też sobie jemy. Kurde, aż mi się chce.
Ja myślę, że ty zjesz. <laughs> Ja pochwalę, bo to jest pizza.
Jedz ty. Tam. Miałeś mi jeść z ręki.
Niebezpieczne.
Niebezpieczna Tajlandia. <laughs> Pamiętam.
Dokładnie.
Yummy. Owady.
To są okropne. Świerszcze są pycha. Ale to
Świerszcze? Może się skuszę.
z larw się coś wylewa, jest okropne.
Markety nocne w Tajlandii? Bez sensu, nie przychodźcie, nic tu nie ma. Nie wiem, może dla wszystkożerców jest okej. No ale dla mnie niestety tak naprawdę nic. Nawet żadnych takich warzywek nie mają. Ani mango sticky rice, nic. Co mi zostaje? Słodka bułka z tym, jak to się mówi? Z fasolką. Swadika, red bean. Na noc tłuszcz, węgle, tona cukru. Najlepsze, co może być. To moja dieta w Bangkoku jest naprawdę słaba, no ale raz na kiedyś można sobie pozwolić. Jak nie ma wyboru.
Tyle jedzenia mogę w życiu.
Ale pycha.
Straszne to jest. Dla mnie to jest największa przyjemność, to jest żreć po prostu.
Ale pycha.
Dla mnie też.
<laughs> Co?
Wow.
Ale to jest cieplutkie. Mamy japońskie sake.
Dobra, zrobimy to jeszcze inaczej. Niestety musimy to schłodzić lodem, wiem, że nie wolno, ale jest okropnie ciepłe.
Zmieszamy z lodem.
Nie no, schłodzi się trochę i przelejemy do małych kubeczków. Zdrówko.
Zdrówko.
Tylko na raz, bo to jest niedobre.
Smakuje jak wino.
No bo to jest wino ryżowe.
Nie, ja będę się... Nie, to jest bardzo delikatne w ogóle.
Bo to ma 13% tylko.
Nie czuć.
Na raz, a nie śrupiecie jak nie wiem.
Twoja ulubiona dzielnica, Piotrek.
Nie, nie, ja bardziej wolałem Soi Cowboy.
Ale teraz jest zamknięte.
No ale tutaj też się nic nie dzieje. Tutaj tragedia jest. Bangkok jeszcze nie wrócił do normalności. Ale jest już dobrze, ale jeszcze nie to, co było.
Ale że mieszkamy w tym samym miejscu? Dziwne.
No właśnie, ciekawe, co ty tu robisz. <laughs> Ciekawe, czemu ten kierowca tak kaszle co chwilę.
<laughs> Nie chcę wiedzieć.
Ciao, ciao.
Pojechał. Uff, godzina 22. Marta grzecznie wróciła do domu. Może zdjąć te buty. Pora spać, bo jutro wam trzeba też oczywiście pokazać Bangkok w dzień, prawda? Więc dobranoc. Ej, ale nie podglądajcie, jak śpię. <laughs>
겨울에 끝자락에 태어나 시린 눈 속에 피어난 I'm a snowflower. 찬바람 몰아치는 밤에도 잠을 잊은.